Agnieszka, gratuluję roli w teledysku. A czy taką świetną motywatorką również dla innych młodych ludzi jesteś jak dla Marcina Czerwińskiego?
E, no wiesz co, był taki czas, gdzie tego boksu kobiecego ani kickboxingu nie było. Ja byłam absolutnie prekursorką. Na tej Legii ja tu trenowałam, tu nie było szatni damskiej, nie było boksu amatorskiego kobiet. Więc y, myślę, że tak, że gdzieś na pewno właśnie była Ewa Brodnicka, ona mówiła zawsze, wie, że fascynowała się tymi walkami i zaczęła, za, zaczęła trenować, więc e, pewnie tak. Czyli ja w ogóle, wiesz, tre-, pracuję w, w Dzień Dobry T V N, robię te sportowe materiały i w nich chodzi o to, żeby ci ludzie w weekend ruszyli i spróbowali jakiegoś sportu, a nie ruszali do centrum handlowego.
A jakich, jakich środków użyłaś do tego, żeby sobie wywalczyć tę damską szatnię na Legii? Czyżby środków fizycznych?
Nie.
Pięści?
Nie, po prostu za mną przyszły dziewczyny. A ja, ja w ogóle byłam prekursorką e, paru rzeczy. Jak zobaczyłam takie wielkie galoty e, w, w, bokserskie i dotąd buty takie wiązane, ja mówię, że chcę mieć krótkie i czarne buty. Zamiast e, galot taką e, spódniczkę sobie kopertową uszyłam, a, a buty dostałam długie i w paski takie e, jakiejś firmy. <laughs> Ale patrzą, na ringu absolutnie mam czarne i krótkie. Baba kompletna. Obcięłam je, wywinęłam skarpetkę, paski i podeszwy zamalowałam na czarno markerem, a i miałam krótkie i czarne. Więc zawsze, wiesz, fajnie chciałam wyglądać, oprócz tego dobrze się czuć, tak? Jako kobieta i na ringu, i poza nim. Więc później cała kadra amatorska miała takie same spódniczki. Trener kadry mnie poprosił, ale chyba zrobiły im, z-, zro-, e, chyba panowie to jednak organizowali, bo te spódniczki były za krótkie i te dziewczyny były absolutnie skrępowane w narożnikach, jak siadały. No ale, ale Polska i spódniczki to Lady Tyson.
Czyli jesteś taką trochę tutaj na, w świecie bokserskim Magdą Gessler, która robi rewolucję.
Czy na pewno zrobiłam tu rewolucję. Jak miałam szesnaście lat, przyjechałam pierwszy raz do Warszawy. E, trzydziestu facetów na zgrupowaniu i mała Rylik. E, trener kadry nawet się do mnie nie odzywał. Dał mi jakiś, e, jakąś dziewczynę do sparingu, z którą wygrałam i powiedział, no dobrze, może jechać na Mistrzostwa Europy, ale za swoje pieniądze. I wtedy jakby, e, mama zapłaciła za, Za mój wylot do Madrytu zdobyłam wicemistrzostwo Europy. Minimalnie wtedy przegrałam z mistrzem świata i tak to się zaczęło. Później jak miałam siedemnaście lat, już byłam mistrzynią świata. No i tak, e, tak to wszystko poszło.
A zdarzyło ci się korzystać z tych swoich umiejętności sportowych w celu samoobrony?
Na szczęście nie. Nie, mnie wszyscy lubią. Nikt nie chce mnie bić. Oczywiście jak jest jakaś awaria, ja wchodzę i od razu mówię, żeby pokojowo rozwiązać konflikt, ale jakby nigdy nikt, nigdy nikt mnie nie zaczepił. Słucham, a wiesz, ale czujność jest, patrzę, kto tam za plecami, wiesz, krzyczy.
A kontuzje? A kontuzje? Były jakieś kontuzje przez te wszystkie lata na ringu?
Widzisz ten kosz? I tam był, tam jest jeszcze jeden taki przesuwany. Ja tu pięć lat, trzy razy w tygodniu z chłopakami po sto dwadzieścia kilo grałam w kosza. Jedną zasadą było to, że nie wolno kopać piłki. Więc mam, o, zobacz, jakie pocięte. E, pod tamtym koszem straciłam krzyżową i łękotkę i to jakby, no jakby przerwało moją karierę. Natomiast e, e, miałam sześć operacji ortopedycznych. E, w jednej trzeciej Achilles, prostownik ręki, dwa barki, dwa razy kolano. I zawsze śmieję się, nie wiem, czy pamiętasz taki film. E, Zabójcza broń. Jak, e, jak oni się rozbierali i pokazali, pokazywali sobie blizny. No to ja się śmieję, że mogę zagrać w tym filmie. Ale żartuję, je lubię, bo chcą mi zawsze...
Czyli masz, bli- masz blizny jak weteran wojenny trochę?
No trochę tak. No kręgosłup też. Sport zawodowy to absolutnie niezdrowie. Bardzo ciężko to wszystko przeżywałam, bo na przykład masz e, Bilgon, Mongolia. E, trzy miesiące o kulach. Później od początku trzeba robić formę. Wyciągasz, ta blizna się rozwala, cała w krwi. No trzeba być twardym. To ciężkie, ciężkie momenty.
Ale nie żałujesz tej drogi, którą wybrałaś.
Yy, nie, bo ja kocham sport. Ja pewnie jakby nie ten, to bym wy- wybrała jakiś inny. Akurat trafiłam, trafiłam na taki dziwny, wtedy nieznany. Mm, no ale tak jak w piosence Marcina, pod prąd, tak? Co tam? Kazali mi się uczyć do matury i zmywać naczynia. A ja powiedziałam, że będę się biła, no i tyle. I, e,
I na dobre wyszło.
mam nadzieję. <laughs>